Winiarni schody, następne piętro. Jest trochę pomieszczeń. Metoda lewej ręki, jakieś puste, pojedyncze sale, no. Z łazienkami.
Jak patrzysz przez okno, to cały budynek się świeci.
A no wiesz, jak to okoliczni przy takim budynku. Oni pewnie przyzwyczajeni, bo co weekend ktoś tu łazi. Dziwić się nie ma co, jak to ładne. No, fajne graffiti. Z zamurowanym przejściem. No, puste sale. Na zdrowie.
Zdecydowanie.